PiS, Prawo i Sprawiedliwość w 2001 roku zdobywa 1 236 tysięcy głosów i 44 mandaty. 2005 rok to 3 185 tysięcy głosów i 155 mandatów posłów w Sejmie. Tworzy rząd. Po upadku rządu i przyspieszonych wyborach w 2007 roku zyskuje 5 183 tysiące głosów i 166 mandatów. Choć ma więcej, to przechodzi do opozycji. 2011 rok to 4 295 tysięcy głosów, 157 mandatów. 2015 rok to 5 711 tysięcy głosów, 235 mandatów. Prawo i Sprawiedliwość zaczyna rządzić. 2019 rok to 8 051 tysięcy głosów, też 235 mandatów, dalej utrzymują władzę. 2023 rok to 7 640 tysięcy głosów, 194 mandaty, traci władzę. Platforma Obywatelska w 2001 roku zyskała 1 651 tysięcy głosów, 65 mandatów. 2005 rok to 2 849 133 posłów. 2007 rok to 6 701 tysięcy głosów, 209 mandatów, Platforma Obywatelska rozpoczyna rządzenie. 2011 rok to 5 629 tysięcy głosów, 207 mandatów, kontynuuje rządy. 2015 rok to 3 661 tysięcy głosów, 138 miejsc w Sejmie, traci władzę. 2019 rok jako Koalicja Obywatelska kilku partii 5 060 tysięcy głosów, 134 miejsca w Sejmie. 2023 rok 6 629 tysięcy głosów, 157 miejsc w Sejmie, wraca do władzy. PSL, Polskie Stronnictwo Ludowe, 2001 rok 1 168 tysięcy głosów, 42 mandaty w Sejmie, rządzi. 2005 rok 821 tysięcy głosów, 25 miejsc w Sejmie, opozycja. 2007 rok 1 437 tysięcy głosów, 31 miejsc w Sejmie, wchodzi do rządu. 2011 1 201 tysięcy głosów, 28 mandatów, rządzi. 2015 rok 779 tysięcy głosów, 16 mandatów, przechodzi do opozycji. 2019 rok jako Koalicja Polska 1 578 tysięcy głosów, 30 mandatów, jest w opozycji. 2023 rok jako Trzecia Droga 3 110 tysięcy głosów, 65 mandatów, rządzi. SLD, Sojusz Lewicy Demokratycznej, 2001 rok 5 342 tysiące głosów, 196 mandatów w Sejmie, rządzi. 2005 rok 1 135 tysięcy głosów, 55 mandatów, opozycja. W 2007 jako Lewica i Demokraci 2 122 tysiące głosów, 53 mandaty. 2011 1 184 tysiące 27 mandatów, opozycja. 2015 rok jako Zjednoczona Lewica 1 147 tysięcy, 0 mandatów, bo próg dla takich koalicji to 8%, czyli nie weszli do Sejmu. 2019 rok 2 319 tysięcy głosów, 49 posłów mandatów w Sejmie, Opozycja. 2023 rok, 1 859 tysięcy głosów, 26 mandatów, rządzi Korwin. 2015 rok, 722 tysiące głosów, 0 mandatów, bo próg dla tej partii to 5%, nie zdobyła tyle. W 2019 jako Konfederacja zdobywa 1 256 tysięcy głosów i wprowadza 11 posłów. Opozycja. 2023 rok, 1 547 tysięcy głosów, 18 posłów. Opozycja.